Siema mordy, z tej strony Norek, to jest kolejne Solo Q. Jak to pięknie wygląda, jak każdy ma diamentową ramkę. Yy, gramy sobie, tutaj macie przeciwko z kim gramy. NIDALEE Challenger, dwieście sześćdziesiąt sześć L punktów z tego co pamiętam. Yy, gram sobie na topie Renektonem yy, z teleportem i flashem. Czemu teleport zamiast Ignite'a? Ponieważ wolę iść Renektonem pod takiego klocka, zamiast, wiecie, z Ignite'em agresywnie jakoś strasznie. A mamy Akali w drużynie, więc trzeba będzie ją chronić, wbijać się w środek i ją chronić za wszelką cenę. Więc myślę, że taki początek jest ok. Chociaż nie wiem, czy jest ten... Dobra, wezmę Dorana. Będę miał jeszcze większy sustain. A Lee Sin dorównuje mi z sustainem dzięki W. A on będzie też również klepać mnie dość mocno. Trochę się cykam, jakby nie patrzeć. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Postaram się popilnować tutaj blue. Um, Nocturne strasznie fast locknął go szybko bardzo w tym lobby. E, I czemu w ogóle nie nagrywam lobby? Dlatego, że e, jak idę do lobby, nie wiem, kim zagram. Jeżeli będzie to znowu Jax, czy Thresh, czy coś na bocie znowu A D carry, to nie chce mi się, nie, nie będę tego nagrywać, bo wiem, że wy tego już nie chcecie. Nie chcę wam się tego oglądać z tego samego cały czas. Więc teraz poszedłem sobie do lobby, patrzę, o dobra, topa, pójdę sobie first pickiem, poza tym byłem zbanowany mi Jaxa, więc dlatego wzię-, poszedłem Renektonem. Gdybym poszedł Jaxem, prawdopodobnie bym nie nagrywał, yy, ponieważ już za dużo tego Jaxa na kanale i po prostu... Can you solo it, man? Bummer. Co? Um, dlatego, wiecie, nie, nie ma po co za bardzo moim zdaniem nagrywać tego samego jak ca-, cały czas. O proszę.
Minions have spawned.
Prawie tyle samo H P mam, co on. Dlatego, wiecie, lobby się kończy, o dobra, Renekton, no to nagram sobie, więc włączam wszystko do nagrywania i od gry już zaczynam. Tak jest najlepiej moim zdaniem. NIDALEE Challenger to będzie smutne. Zobaczymy, znaczy się wiecie, do Challengera nie jest daleko u mnie D jeden, więc nie jest tak źle, ale zawsze to, no, no wiecie, no nie wiadomo jak to wyjdzie. Zazwyczaj NIDALEE są spoko, przeciwko którym gram. Moje są bardzo rzadko sła-, dobre. Okej, więc zaczynamy. Lejnowanie przeciwko Lee Sinowi to nie będzie ciekawe, naprawdę. Teraz w ogóle w Zarąbiście pozmieniali to wszystko. Jak ma się agro na minionkach, to pokazuje to. Nie da się trafić, dobrze. Okej. Lekki poke. Okej, Q znowu zaraz będziesz miał. Okej, mam wszystkie minionki jak na razie.
O to chodzi, o to chodzi. Dobrze, lekki poke. Jak będziecie mieli szybciej drugi poziom, to jesteście na wygranej pozycji, że tak powiem. Przynajmniej na <laughs> pierwszych kilku poziomach, bo później tak jest ciężko. Okej, spuszowałem go nieco. Nocturne teraz powinien robić reda, jeżeli się nie mylę, jeżeli zaczął od blue. A nie wiem, od czego zaczął tak naprawdę. O, okej.
First blood.
<laughs> Haha, nie ma tak łatwo ze mną. Okej, <laughs> okay, Lisi nie ma flasha takim, w takim razie. To się, to się...
An enemy has been slain.
Dasz radę go? Nie dasz? Kurde, ale... No i widzicie, gdybym miał teraz Ignite'a, to bym go właśnie zabił. Um...
An enemy has been slain.
Przeżyj! Dobrze. Good job. Ale akcja nam się udała zarąbista tutaj. Mega to wyszło. Te minionki są jeszcze. trzy zero. Pięknie po prostu. Idealnie. No Ignite Lee. And flash. To było po prostu i piękne, co, co oni zrobili pod tą wieżą moją. Dobrze, pięknie, jest ok. Guess I will come again soon. Cool. Co on kupił? Dobra, polecę tak. Nieco agresywnie. Jakiś wardzio w pamięciach. Um, temu się zresetowały w ogóle double buffy, jest pięknie. Początek mamy udany. A co do late'a, myślę, że oni mają lepszego. Chociaż nie, Caitlyn nie jest late'owa. To no to nie wiem, no w sumie zależy też, jakiej pójdzie. No, mamy Akali, jeżeli Akali dobrze pójdzie, to my mamy late'a. Bardzo fajnego. Renekton Jaw, czyli wysiądę strasznie w lejcie. Ale wam tego nie powiem, żebyście się nie martwili, że przegram to. Okej, lasitujemy sobie na spokojnie. Sobie to nie, nie tak spokojnie. Pusznijmy, znaczy odpuszujmy trochę. Nasz, no, nas, nas trochę zapuszował ten pan. Okej, tak żeby to sfrizować sobie ładnie.
trzydzieści sześć do dwudziestu. Z last hitami jest ładnie, jak na razie. Nie mam flesza też, bo myślałem, że go jakoś zabiję, ale dzięki temu woli go dopadł i mam asystę przynajmniej. Więc jest w porządku, jest w porządku, mi się podoba. Cały czas S S top. Myślę, że on na golemy poszedł albo nie wiem. Obraził się może już. Ulti po tym minionku powinno być. Proszę bardzo. I teraz nie powinno być problemów. Czwarty poziom Lee na mój szósty. Idealnie wręcz. Widzę teraz NIDALEE coś zaczęła działać już. NIDALEE z exhaustem poza tym to jest też bardzo fajny sposób. Dobra, widzę, że tutaj Lisina, Lisina nie, nie, nie zamierza się pojawić.
An ally has been slain.
Czemu się nie cofnęłaś? Nie rozumiem. On czekał na coś. Kurde, mogłem w takim razie go... Yy, no. Wiecie, co mi chodzi. Pusznąć. Oj, ten... Jezus Maria, jaki lag. Ale lag życia po prostu to był. Dobra, wardujmy sobie. Nie trinketem, tylko normalnym wardem. Nocturne zbliża się powoli do szóstego. Jeżeli dobrze mu poszło, to może już nawet mieć. Chociaż wątpię. O, jemu trochę zepsuta została dżungla. Okej. No i wymiany z nim też mam dosyć przyjemne. No ale to trochę, tylko że laguje mnie troszeczkę i to jest jedyny problem. Okej, H P potka. Jeżeli tutaj wleci Nocturne, to będzie po mnie. A nie, oddawał blue, NIDALEE, także na razie go tutaj nie będzie, nie powinno przynajmniej. No, frizuje mnie strasznie. Co mi się nie podoba. Ojej, jej, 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 nie, nie, pod wieżę, nie, pod wieżę <laughs> nie chciałem. Ale dobra, sklepany strasznie jest. Ja go nie będę dive'ić na pewno. Ma ulti, jak jakieś O P akcje zrobi, to będzie po mnie po prostu. No ale mogę go przycisnąć. Dobra, on, ty się cofasz. To ja w takim razie... No jak, jak możecie zauważyć, to mam straszne freezy. sześćdziesiąt jeden do trzydziestu siedmiu. Ładnie, ładnie, ładnie. Otwarłem jego. Ty nic nie zrobisz, mordo, na midzie. Ciężko powiedzieć.
Nie ma morda, nie ma takiego bicia. Ich Kate ładnie też farmi i NIDALEE. Naprawdę? To wszystko? Ojej, on ma... O proszę, udało się im jednak takie opaksy jakieś zrobić. No dobra, tego się nie spodziewałem. One Spear czterysta H P. No to nie daj się trafić. Dobra. W takim razie polecę troszeczkę w H P. Help. W czym help? Aha, smoka robicie? Okej. Okay. Ej, zepsułem sobie to. Dobra, mamy smoka w takim razie. To jest całkiem cie-, cie-, ojej, zepsułem sobie. To jest całkiem ciekawe. No to Lee Sin teraz, to im dało lekką przewagę. Całkiem fajnie to zrobili na tym topie. Killing spree Woli w dżungli. Woli klocek jest zarąbisty też w dżungli, jak ogarnia. A ten, jak widać, ogarnia. I to praktycznie bez itemów na razie. trzy zero. Boję się tylko tej NIDALEE najbardziej. Ale bot sobie też radzi, no jest na razie spoko. Ja postaram się nie fidować, trzymać sobie tego Lee Sina. Nie dać mi się też za bardzo farmić, ale wiecie. O Jezu, te last hity. Dobra. Nocturne na bocie, więc sobie niepotrzebny. Lol. Okej. Harasik jest. I jako taki. Nie zabiję go, nie bez Ignite'a i nie bez full dipsy pójścia. No stary. Przestań. Woli klocek? Mogę na ciebie polegać? Nie mogę. That champ.
Ajajajajaj, bez jaj, NIDALEE będzie problemem. No NIDALEE healuje się strasznie mocno, to jest... To jest coś jak... Może nie aż tak, ale Sorakan nam idzie. Sorakan nam idzie, no jest po prostu nie do zarypania. To nie ulega wątpliwości. Okej, to im nie wyszło. <laughs>
Ally has been slain. Rampage. Double kill.
Dobrze, woli klocu tam se działa. Unikacie sobie na spokojnie. <laughs> Co to było? Tutaj, halo? Tylko mi teraz nie laguj, ej. Halo. Cóż za akcja się tutaj dzieje na tym topie? Jest całkiem ciekawie, mi się podobało, nie. NIDALEE jeszcze shutdowna dostała, naprawdę. Aż tak. No to teraz są w dupie. My jesteśmy wszyscy w dupie. Będziesz tutaj może gdzieś? Nie. sto cztery do sześćdziesięciu dziewięciu. No nice, nice. Tylko że co z tego, jak ta NIDALEE jest straszna. Polecę tak. To nie jest najlepszy sposób, ale za to nie jestem wytrzymały na razie, ale wiecie. Po prostu coś teraz farmimy. Na razie nie ma lejno, wiecie. Lejnowanie jeszcze trwa, więc trzeba myśleć przyszłościowo. Właśnie nie, to nie jest przyszłościowe myślenie. Nie wiem, już coś gadam, jest późno, przepraszam. Calculated. O Jezu, no te frizy są straszne.
An enemy has been slain.
Dobrze. Easy na topie. I jednak nie.
No mogliśmy się z... Z... Mogliśmy swapnąć się. Tylko mogłaś mówić wcześniej, NIDALEE. Boże, Akali. Ja tam, wiesz, to bez problemu. Ja mógłbym się po prostu wtedy pod resistę zrobić zamiast pod, tak jak teraz, pod D P S i pod H P. Aktu-, aktualnie. Okay, ja się mogę tepać jakby są. No, gratuluję.
Has destroyed.
Aha. No to Nocturne wjeżdża.
An ally has been slain.
I zabił. Dobrze!
Shut down.
Dobrze, shutdown!
An enemy has been slain.
Ona tym
Sneaky, sneaky. Ally has been slain.
zginie.
Double kill.
No to jest piękne po prostu. To wiecie, to combo takie. O, co to za Q?
Enemy has been slain.
Boże, ten woli klocek jest strasznie klockowaty. Oj, dostałem dwa turety. Znaczy dwa strzały od tureta. Nie jest dobrze. Nocturne był na bocie, więc na razie do mnie nie przyjdzie na sto procent. Więc top, jak widzicie, nie jest zbyt ciekawy może. Ale są niektóre fajne akcje. I można sobie poglądać. O, i można też freezy fajne pooglądać. Znaczy one nie są fajne. Oj, nie aż takie. No jak ja go klepię, ja nie rozumiem tego. Aj. Ta NIDALEE będzie strasznym problemem, ona dobrze gra z tego co widzę. I nie zamierza przestać dobrze grać. Nic nie widzę. Więc po prostu pu-, puszczę Q i <laughs> tak po prostu to sfarmię. Dobrze, good job guys. O to chodzi. Report bot ty. No to już z rage. No ale na nie, no wiecie co? Na diamencie po co tak pisać? Naprawdę. Woli siedem jeden to jest klocuch.
Team has destroyed a
A na topie, top jest strasznie nudny i bardzo ciężko od stopa z tej pozycji wykierować grę. Naprawdę, to jest, to jest taka pozycja, na której siedzicie, farmicie i nic innego nie robicie praktycznie. Ile mi brakuje do... Kurde, mogłem poczekać. Dobra, poczekam sobie. Nie muszę czekać. <laughs> Sweet. Nie wiem, gdzie się tepać, gdzie się tepać. Tepacie gdzieś, chłopaki?
An ally has been slain.
Okej. Mm, także Nocturne bez ulta. My bez supporta. Może byście poszli na tego mida ochronić, co? Nie?
I wardziok dla mnie. Uhu. Okej, okay, ja mam hydrę teraz. Zobaczymy, jak to będzie działać. Nigdy nie lubiłem robić Renektona pod właśnie damage. Wolałem go tak...
An ally has been slain.
No to dzień dobry.
You have slain
No i świetnie. Good job. Ale ten woli klocek klepie. No i w końcu coś się działo, bo to już było nudne zaczynało być. Um, te, tego Woliego ja to hon ja honoruję, no co najmniej. Jest po prostu boski.
Team has destroyed a turret. Your turret has been
Świetnie idzie. No i dali nawet teraz sobie umiera Sema też. Przypominam, że jesteśmy, gramy sobie na diamencie jeden, czterdzieści chyba jeden L P, czy czterdzieści trzy, nie pamiętam już. I aktualnie mam freezy, ale...
Your team has destroyed a turret.
Ale daję radę, daję radę. <laughs> Nice. Nice. Oj, dostałem klatą. Wytyfy omygy. No stary, jak ty się wyrzucasz sam na czterech, to się nie dziwię. Chcemy coś jeszcze? <laughs> Nice. sto dwadzieścia. No to co, dociskamy? B B Challenger. No stary, no. Ale ty wspaniale w summa summarum to nie grasz. Jezu, jak on gryzie! To jest porąbane. Dobra, no mogę mieć same asysty też, no. Bywaj czasami tak i double kill. Znaczy już. Uuu. Ale Twitch przyszedł. No.
Has been slain.
Pff. Tylko ta Akai tak naprawdę dobrze z, od nich tam gra. Ten Nocturne też próbował coś zrobić. Ten Lee jakieś tam O P akcje chciał też robić, ale mu nie, nie, zazwyczaj nie wychodziły. Ale liczą się chęci, nie. Ja się cofnę. sto osiemdziesiąt farmy, no bardzo fajnie, mi się podoba w sumie.
Destroyed.
Uuu, ta NIDALEE boli. No ale co zrobić, no? Zrobię sobie tak, nie wiem czemu. Po prostu, macie tam jakiegoś warda?
O, jestem tutaj chyba sam, dobra, zginę sobie. <laughs> Okej, to było bardzo głupie. Mam sobie z Frozen Malleta złożyłem. Wow, co to było? To było jakieś...
Ally has been slain.
Trołujemy! Um, co ja mówiłem? Frozen Mallet. Zobaczymy, bo wiecie... Dużo H P, damage daje. Plus zwiększa... Man, this need throw spear so well. No Challenger zobowiązuje w końcu, nie? Co ten NIDALEE... Caitlyn od, odwaliła przed chwilą. Ja też zrypałem, gdybym miał flasha, to może bym jeszcze tam coś zrobił więcej, ale... Gonisz go? On go goni. Nie dogoni. Naprawdę. Wow. Co się dzieje? No dobra, po prostu. Może jakiś Morgana ult. Yep. Ło, stary. Ale ty mordujesz. That's something. Yeah. Dobra, ja chcę koniec już tej gry, mnie frizuje co chwilę. Trochę się cykam. W sumie, jakby nie patrzeć. Ja idę na topa. Oj, mordo.
Ally has been slain.
Nie, no tak to nie, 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 nie damy rady tak. Fuck me, sry. No to wspaniałe nie było w sumie.
Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
O Jezu, to było najlepsze. Lol. Nie! To Q! Jezus Maria! Dobra, stop, bo, bo prze, przegramy to. Nie, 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 nie. Kobieto głupia! No nie, cofać! Nie, nie, nie może być, proszę państwa, tak nie, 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 brąz, dude! Baron, no to barona zrobią.
I ten Nocturne, Nocturne jest zarąbisty w dżungli. Może się zewsząd pojawić nagle gdzieś, oni mają barona. To get some farm lol, what a question. No tak, no tak. No i teraz zaczynamy w ogóle się kłócić niepotrzebnie. Tutaj u mnie ludziki. Na spokojnie. Nie, bo tej topa już nie pusznę. No we didn't group and we lost now tfu. No tak, no tak. Smoka też zrobili na sto procent. I nic z tym nie możemy zrobić. Nasza Akali nie jest zbyt dobra jednak. zero cztery pięć ma pięć asyst, no ale co z tego? I don't care. No i o tym... O tym mówiłem. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. NIDALEE na topie. Go. Nida top. Aha, nasz... No okej, w takim razie idę... O! Się frizować. W takim razie się cofnijcie, no. Wow!
Sneaky.
Wytyfy, ten damage jaki dostaję jest posran... Nie! Jak ja? Kiedy zginąłem? Co, co?
Your turret has been destroyed.
Co ta NIDALEE? Co ja nawet nie wiem. Nie, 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 nie. Chłopaki, nie gincie tam, proszę was. To będzie cięższe niż myślałem. Na początku tak ładnie szło. I ta Caitlyn.
No co to jest za damage? NIDALEE naprawdę, to się banuje. To nie, to, to powinno się banować jak najprędzej, jak najszybciej, zawsze, kiedy tylko macie ochotę, macie nadzieję, w sensie, znaczy możliwość. No, pa, no patrzcie, no. No gdzie tu jest sens? Brak sensu, naprawdę. Więcej sensu ma, nie wiem. No. O Jezu. Wow! No powiedzcie, że to nie jest jakieś posrane, no. Oni mają strasznie fajny team do takiego czegoś. Dobra, whatever. Gramy. Resy. A, to Nocturne. Nie, nie trafiłaś! Dobra, no nie wiem, to tego chyba w takim razie nie, nie pyknie w takim razie to chyba. Nie w takich... Wow! Okej, także G G. Dzięki za uwagę. To było kolejne solo queue, masakra jak odbili się. No nie, takie Akali też nie są zbyt fajne. Też u nich też nie byli zbyt najlepsi. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.